Słuchasz Radia Parada.
Przejadą całą Polskę. W najbliższy piątek o godzinie dwudziestej rusza BAŁTYK-BIESZCZADY Tour. To ultramaraton kolarski rozgrywany cyklicznie na trasie pomiędzy Świnoujściem a Ustrzykami Górnymi. Czy opocznianie wezmą udział w tym wyścigu? O to zapytałam panią Aleksandrę Piekarską, która również wzięła udział w tych zmaganiach dwukrotnie.
Będzie uczestnik, który ma jedną z największych liczb ukończonych właśnie tą imprezę, bo to będzie już piętnasta edycja. Będzie to Zdzisław Piekarski, mój tata, i on będzie reprezentował po raz kolejny gminę Opoczno.
Co warto wspomnieć, pani tata to rocznik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty, ale pani również brała udział w tych zmaganiach, tak jak już wcześniej wspomniałam. I czy jest ciężko?
Tak, ja brałam dwukrotnie udział w BAŁTYK-BIESZCZADY Tour, ale też brał inny opocznianin, brat mojego taty Stefan Piekarski, który wielokrotnie brał udział. Tak, jest to wyprawa, która na pewno trzeba być odpowiednio przygotowanym, bo to oprócz sprzętu trzeba też popracować nad odpowiednią wydolnością. Poza tym sam organizator też do startów BAŁTYK-Bieszczady dopuszcza uczestników, którzy uzyskają tak zwaną kwalifikację, czyli w przeciągu dwóch lat przed startem w BAŁTYK-Bieszczady ukończą maraton, który będzie miał nie mniej niż pięćset kilometrów.
Bo może powiedzmy, jaka jest w ogóle idea tego wyścigu i ile liczy trasa?
Trasa ma około tysiąc osiem kilometrów. Wiadoma sprawa, że co roku z racji remontów dróg ta trasa gdzieś tam nieznacznie może być czasem więcej kilometrów. No i trasa zawsze do tej pory była rozgrywana ze Świnoujścia i Ustrzyk do Ustrzyk Górnych, czyli jakby miała łączyć się w poprzek, przejechanie w poprzek Polski z dwóch najdalej wysuniętych zakątków Polski. Natomiast w tym roku z racji zaawansowanych prac remontowych na drogach przy Świnoujściu trasa będzie startować z Wolina.
A na trasie tego maratonu, między innymi w Opocznie, pojawi się punkt żywieniowy. I co zostanie przygotowane dla kolarzy?
Punktów kontrolnych na trasie będzie kilka. Będą tak zwane duże punkty kontrolne, na których uczestnicy będą mogli zostawić swoje przepaki, czyli jakby to jest takie wsparcie organizatora, że uczestnicy nie muszą całego bagażu wieźć ze sobą na tą całą trasę. Natomiast w Opocznie będzie tak zwany mniejszy punkt kontrolny i tutaj do współorganizacji właśnie BAŁTYK-Bieszczady włączyła się gmina Opoczno. Dzięki temu przy wsparciu gminy Opoczno ten punkt kontrolny będzie miał miejsce w szkole podstawowej numer dwa, gdzie właśnie dostanie, dostaliśmy lokale, w których będą mogły te, te, to, to miejsce może być zorganizowane. Tutaj jadłospis, ponieważ ten drugi punkt kontrolny już będzie zorganizowany po raz trzeci w Opocznie. Jadłospis jest w miarę niezmieniony, będzie to ciepły posiłek.
Zwykle jest to zupa pomidorowa, którą uczestnicy bardzo lubią, kawa, herbata, ale dzięki wsparciu lokalnych przedsiębiorców będzie też tradycyjny opoczyński smalec i ogórki kiszone, więc zawsze ten smalec i ogórki kiszone cieszą się dużym zainteresowaniem tutaj.
To w sumie ile takich punktów będzie na trasie?
Na trasie jest około dziesięciu punktów.
I ilu kolarzy weźmie udział w ogóle w tym wyścigu?
Około czterystu.
Cztery.
Około czterystu. Wiadoma sprawa, że zawsze ostatecznie ta lista startowa zamyka się w dniu startu, dlatego że często jest tak, że jest dużo uczestników zapisanych, ale czasem z różnych przyczyn losowych oni nie mogą wystartować, więc jakby zakładamy, że około czterystu zawodników.
Czyli czterystu zawodników pojawi się w szkole.
W szkole, tak. W przeciągu dwudziestu czterech godzin, dlatego że punkt kontrolny w Opocznie będzie czynny w sobotę od godziny dziewiętnastej do niedzieli do godziny dziewiętnastej.
Około tysiąc osiem kilometrów kolarze mają do przejechania, ale ile potrwa ten wyścig?
No i tutaj jest tak, że uczestnicy mogą sobie jakby wybrać deklarowany czas jazdy. Do wyboru jest albo siedemdziesiąt godzin i wtedy właśnie uczestnicy startują w piątek wieczorem, albo sześćdziesiąt godzin i wtedy zawodnicy startują w sobotę rano.
A pani tata?
Tata niezmiennie od wielu lat startuje w tym krótszym limicie czasu, czyli sześćdziesiąt godzin.
To imponujące.
Tak, zwłaszcza imponujące, że tata jest jednym ze starszych uczestników na tym etapie w Bałtyk Bieszczady, a zaczynał w dwa tysiące szóstym roku, więc niezmiennie prezentuje naprawdę świetną formę i tych zawodników naprawdę z roku na rok przybywa, bo tutaj warto wspomnieć, że Bałtyk Bieszczady jak rozpoczynał jakby swoje istnienie, to była bardzo mała kameralna impreza, w której startowało naprawdę kilkunastu uczestników, a w tym momencie mamy no, już pokaźną liczbę, prawie czterystu osób.
A jak pani tata przygotowywał się do tego maratonu?
No do maratonu przede wszystkim potrzebne są długie jazdy, tak, czyli takie treningi, które no, pracujemy przede wszystkim nad wytrzymałością, więc dużo trzeba robić też takich dystansów powyżej stu kilometrów. Właśnie tutaj wtedy się przydają też te wszystkie maratony mniejsze, tak, czyli branie udziału w mniejszych maratonach typu pięćset, sześćset kilometrów. Tata między innymi brał udział w maratonie Pierścień Tysiąca Jezior, Lubuska Szosa, czyli to są takie maratony organizowane, do których właśnie w ten sposób uczestnicy mogą się przygotować do przejechania takiego dystansu tysiąc kilometrów. Czyli na pewno trzeba jeździć takie dystanse pięćset kilometrów, żeby zobaczyć, jak organizm znosi taki dwudziestoczterogodzinny wysiłek, bo no, y, trzeba tutaj zaznaczyć, że to siedemdziesiąt godzin, nawet jeżeli uczestnicy wybierają, to są co najmniej trzy nocki. I no tutaj, jeżeli mówimy o odpoczynku, to ten odpoczynek jest taki bardzo wyśrubowany, ja się śmieję z zegarkiem w ręku. To nie jest tak, że pójdziemy w nocy spać, no bo teraz też musimy wziąć pod uwagę prędkość, z jaką będziemy jechać, więc tutaj dużo rzeczy ma znaczenie, no ale też na pewno trzeba zwrócić uwagę na właśnie odżywianie, stąd te punkty kontrolne to też jest takie duże wsparcie dla zawodników, gdzie właśnie mogą się posilić, czy to zupą, czy na niektórych punktach są też po prostu takie dwudaniowe obiady, ale zawsze dostają jakieś batony, żele, owoce, więc to tak jakby ważne jest, żeby właśnie oprócz tej wytrzymałości spakowanie tego roweru, no bo to też sprzęt, aczkolwiek co roku niektórzy uczestnicy potrafią zaskoczyć sprzętem, na którym startują. W dwa lata temu bodajże był uczestnik, który pokonał dystans tysiąc osiem kilometrów na rowerze Wigry trzy. W tym roku, z tego co pamiętam, chyba szykują się uczestnicy na rowerach miejskich.
Na rowerach miejskich?
Na rowerach miejskich, <laughs> tak.
Dadzą radę?
Ja mam nadzieję, że tak, są to zawodnicy bardzo doświadczeni, więc jeżeli tylko pojawią się na, na starcie, myślę, że zobaczymy ich na pewno też na mecie.
To sobie też stawiają takie wyzwanie.
Jasne, dlatego że e, prawda jest taka, że udział w tego typu wydarzeniach to jest przede wszystkim stawianie wyzwania e, samemu sobie. E, ile jestem w stanie pokonać e, więcej. E, Często zawodnicy sobie, sobie, sami sobie narzucają to, z jakim czasem chcą ukończyć. Jedni chcą po prostu ukończyć. Ja na przykład swoją pierwszą edycję w ogóle nie zakładałam jakby czasu, wcale mi nie chodziło o rywalizację, tylko właśnie chciałam się sprawdzić, jak to jest ukończyć taki dystans powyżej tysiąca kilometrów. I bawiłam się świetnie na trasie, robiłam sobie odpoczynki, no na punktach też miałam taki punkt, na którym też i położyłam się spać, więc jakby dla mnie wtedy ten czas, ważne było, żeby się zmieścić w tym limicie czasu, bo za pierwszym razem jak startowałam, startowałam w limicie siedemdziesiąt godzin i pokonałam wtedy w czasie sześćdziesiąt dwie godziny, więc miałam jeszcze fajny zapas czasu, ale już później w drugiej edycji jak startowałam, no to startowałam już w limicie czasu sześćdziesiąt i udało się pokonać to w pięćdziesiąt jeden godzin, aczkolwiek rekordziści trasy czy ci zawodnicy czołowi robią to w dużo lepszych czasach, bo na przykład rekord trasy w kategorii Open wśród mężczyzn wynosi trzydzieści cztery godziny.
Czy w przyszłości ma Pani zamiar wziąć jeszcze udział w tym wyścigu?
Czas pokaże, na ten moment w troszeczkę innych rolach się będę sprawdzać, więc tutaj jakby zorganizowanie punktu kontrolnego jest też takim fajnym wyzwaniem.
Na pewno tak, bo to jest tak, że jak już ktoś raz spróbuje, to takie kolejne wyzwania i próby na pewno, tak jak widać u mojego taty przez lata, więc na pewno, jeżeli tylko zdrowie pozwoli, to na pewno będę chciała wrócić na trasę tego maratonu i innych.
Dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję.
Radio Parada dziewięćdziesiąt sześć F M.